Dzień dobry, słodkie reniferki. Co powiecie na małą przejażdżkę, a? Macie czas?
O nie tak, panowie, nie tak! Mam wiele w ręce, nie mam pieniędzy, nie mam ochoty wziąć się do roboty. Zamiast pracować, ja wolę leniuchować!
Here we go. That's it. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's a hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Umowa była, że kaska z góry.
Zapłacę, ale za chwilę, bo ludzie patrzą. Początku zabawy oczekują.
Komórka mi w buciku nie zasłoniła.
Dawać aparat, bo koleś jesteś! Mm, perfekto!
No, no, no. Ja wiedziałem, że jesteś niezwykła, ale to przechodzi moje wyobrażenie.
Ale ten Staszek to jest nowoczesny. Podobno cały samochód Coca-Coli z miasta przywiózł.
Golnij sobie, synu, jeszcze jednego i musimy już iść. Tam na nas w szkole czekają.
No i co to ma być?
A przepraszam, że nie rozumiem.
No. Karol, błagam cię, powiedz, jak ty to robisz, no? Ale co? Co, co? Że te wszystkie laski tak na ciebie lecą? Przecież jakiś taki znowu ładny to ty nie jesteś.
Masz bacie przerąbane. Nie chcę cię, stary, martwić, ale ten facet trzyma w garści pół Warszawy. Policja nie ma na niego żadnego haka. Prędzej on na policję.
Idę na taras i wracam zaraz.
Ty się nazywasz Killer. I masz ksywę Killer. I jesteś Killer.
Ale jedna tam miała bimbały.
Czego chcesz znowu, kobieto?
No bo tak siedzisz, Zeniu, siedzisz i nic nie mówisz.
Paulinko, co ty tutaj robisz?
Karol. Mm, jesteś wreszcie.
Tylko ten jej, jak mu tam, promotor. Za bardzo się nią interesuje. Wiesz, jak on na nią patrzy?
Jak?
Zachłannie.
Musisz pan pójść na stację tego bypassa.
Ale gumki mam. Dostałem od kumpla. Jak trzeba, to może szefowi pożyczę.
Ależ mnie nyra szarpie.
Za dużo gorzały.
Czuję we środku takie, takie jakieś ciepłe mrowienie.
Człowiek nie bydle powinien nad sobą panować.
W życiu ważne są tylko chwile. A ta chwila należy do nas.
Kudłaty! Czy mógłbyś nie dysponować moimi pieniędzmi, które nie bez wysiłku zdobyłem?
Mężczyzna jak kocha kobietę, to by tylko na nią patrzył, a patrzył. Proszę pana, mężczyzna kobiecie musi imponować.
Jak, jak sobie pomyślę, że ten fotograf ją dotknął.
Zazdrosny?
To właśnie dobrze, że wczoraj się trochę zalałem i raz wreszcie zdobyłem się na odwagę.
Pewnie.
Żeby mi to było ostatni raz.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat. Do kogo należy czarna Alfa Romeo, która blokuje wjazd na mojej fury?
O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli?
Opowiedz mi, jak kochają Polacy.
Już ci opowiadałem.
Opowiedz mi jeszcze raz.
Bitka jakaś pod płotem jest.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ja wiem, pan jest muzyk, artysta. Takie rzeczy owszem imponują, ale przeważnie intelektualistkom albo <laughs> niezbyt ładnym.
Skok wzwyż to nie dla naszych chłopaków. Skok w bok. Medal na olimpiadzie murowany.
No jak się ma taką słabą głowę, to nie powinno się pić.
Żeby się napić piwa, to nie trzeba kupować całego browaru, nie?
Ciebie też głowa boli?
Wszystko mnie boli.
Kawka?
No, taka mocna, czarna.
Ej, ty, kelner! No wróć no!
A pamiętaj, że powodzenie u kobiet z wiekiem tylko rośnie.
Mam dla ciebie dwie wiadomości.
Poproszę najpierw tę złą.
Obie są złe.
No, pora przyciąć komara, Rudy.
Kamera? Taka? Ukryta? Że żart?
Zamiast jednej kryśki masz pan dwie Maryśki!
Byle frajer może sobie o tak tutaj wejść?
Zostałeś nominowany do opuszczenia naszych szeregów. Na zawsze.
A co oni tacy drętwi?
I wiecie, jak tylko przyjechałam do New Yorku, to ten, ten z immigration, wiecie, jak mnie sprawdzał? Raz w paszport, a raz w krzyżyk.
Cukru mu! Cukru mu!
Nie cukru, nie cukru, wódki, wódki.
Nie, nie, wódki nie. Wódka szkodzi.
Fajna babka.
Pewnie, że fajna.
Wszystkie Polki są fajne.
No i co z tego? Nie wolno już ludziom pomagać? A może ja jestem dobry człowiek?
Przepraszam, pani Kasiu. Czy będzie pani wkrótce wolna?
Ona mi się strasznie podoba.
Dobra, słuchajcie, spróbujcie ze sobą. Może być odkrywczo, inspirująco. Marysia ma takie humory czasem.
Mnie to mówisz?
Miałam kiedyś takiego Karola. Miły, przystojny, inteligentny. A, no. Ale teraz, jakbym go spotkała, przegryzłabym mu tętnicę.
Karolku, to nie jest kac, po prostu zawsze jak sobie trochę potańczę, co nie, to kręci mi się normalnie w głowie przez cały tydzień.
Czy ci się to podoba, czy nie, musisz ruszyć bańką, żeby się liczyć na mieście. Ja teraz daję ci na to szansę, tylko nie zapomnij o tym.
Przecież wiesz, że wódka zdrowie psuje. To co ty myślisz, że my tak bez powodu będziemy sobie zdrowie rujnować?
Ale nie zebraliśmy się tu po to, żeby sobie tańczyć.
To nie jest twoja żona, co ty robisz? Nie wygłupiaj się, wstawaj.
Jaka żona nie jest?
Te baby pana zgubią.
Tulą się do mnie całą noc. Wiesz, wyrwę się z, z łapki jednej, to mnie następna obmacuje.
Ja pana błagam, żeby pan mi się tutaj naprawdę bez potrzeby nie kręcił.
Wychodzimy, żegnaj się z paniami.
Co? Jak, dlaczego?
Natychmiast!
Ależ kochani, samolot mamy dopiero jutro rano.
To przenocujemy na lotnisku, tam chyba są do cholery jakieś hotele.
Daj mi buzi chociaż jeden raz, daj buziaka, daj. Zobacz, przecież nikt nie widzi nas, daj mi.